Dziś robimy przepyszny makowiec na idealnie kruchym spodzie z wilgotną, pełną bakali masą makową w środku. Zapraszam. Zaczynam od maku. Do tego makowca używam maku suchego mielonego. On wygląda właśnie tak, zawsze jest dużo pytań o to. Ten mak jest dostępny w większości dużych sklepów spożywczych, natomiast w Lidlu też znajdziesz podobny mak, tylko chyba w fioletowym opakowaniu. Ten mak w tym opakowaniu został zmielony na sucho, przez co jest dużo prostszy w użyciu niż zwyczajny suchy mak, a co najważniejsze, odchodzi już cały proces mielenia. Oczywiście makowiec można też zrobić tradycyjną metodą, czyli z użyciem maku suchego, takiego niezmielonego. Taki mak trzeba wcześniej namoczyć, później odsączyć i później dwukrotnie przepuścić przez maszynkę. A zatem mak suchy mielony zalewam zagotowanym mlekiem. Ja mam tutaj 650 ml mleka, to jest odrobinę więcej niż waga maku. Całość mieszam tak, aby nigdzie nie pozostało nic suchego i wszystko się dobrze wymieszało. Przykrywam i odstawiam na minimum 30 minut, ale można też dłużej. W ramach przygotowań, które warto rozpocząć na samym początku, mam też tutaj namoczone już w gorącej wodzie suszone morele i rodzynki. Najlepiej jest namoczyć je minimum godzinę przed pieczeniem, żeby bakalie miały czas dobrze nasiąknąć. Do misy miksera wrzucam mąkę, proszek do pieczenia i zimne masło oraz szczyptę soli. Całość mieszam na bardzo wolnych obrotach miksera, aż masło przestanie być widoczne w mące. Taki spód można też tradycyjnie przygotować na stolnicy. Następnie dodaję cukier puder i żółtka i całość mieszam powoli, aż wszystko zacznie się łączyć i powstaną kawałki ciasta. Przerywam, kiedy ciasto ma wygląd trochę przypominający kruszonkę. Można go na tym etapie zagnieść, jak widać zagniata się dosyć łatwo. Uformować kulkę, schłodzić, a potem albo rozwałkować, albo zetrzeć na tarce na grubych oczkach. Ja zostawiam to ciasto w takiej postaci, jak jest, a po schłodzeniu po prostu rozkładam takie kawałki ciasta na blaszce. Dla mnie jest tak po prostu i łatwiej, i szybciej. Kiedy ciasto się chłodzi, przygotowuję masę makową. Jajka z cukrem ubijam przez 10 minut, aż powstanie jasna i puszysta masa. Do dużej miski przekładam namoczony wcześniej mak, dodaję roztopione masło, kakao, powidła, najlepiej śliwkowe, ale mogą być też inne, jeśli nie masz śliwkowych, proszek do pieczenia, namoczone rodzynki i drobno pokrojone namoczone morele. Można też dodać jeszcze szklankę orzechów posiekanych, jeśli ktoś lubi. Całość mieszam bardzo dokładnie i na koniec dokładam jeszcze ubitą pianę z jajek, która po 10 minutach ubijania powinna wyglądać mniej więcej tak. Całość mieszam bardzo dokładnie, tak aby wszystko naprawdę dokładnie się połączyło. I teraz połowę schłodzonego ciasta z lodówki rozrzucam po dnie blachy. U mnie blacha ma wymiar 20 na 30 cm, makowiec wychodzi dosyć wysoki, więc może być też większa blacha 24 na 35 cm. W środek włożyłam dodatkowo rant, bo zależało mi na tym, żeby boki makowca były po prostu proste. Ale można też spokojnie piec bez rantu. I na rozłożony spód przekładam całą masę makową. Na wierzch idzie pozostałe ciasto.
Makowiec wkładam od razu do nagrzanego piekarnika i piekę około godziny. Po upieczeniu makowiec wyjmuję z piekarnika, zostawiam go na blacie do wystudzenia, a kiedy wystygnie wierzch, można dodatkowo polukrować. Smacznego! A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. W każdej z nich są najlepsze, sprawdzone również przez Was przepisy na ciasta i inne słodkie wypieki. Do każdego przepisu są zdjęcia, dokładny opis przygotowania oraz film pokazujący wykonanie ciasta krok po kroku. Kup pakiet już teraz w promocyjnej cenie na sklep.orchideli.com. Zapraszam.